Moi drodzy, dzisiaj krótszy, bardziej spontaniczny materiał. Zdążyłem jedynie ubrać się na czarno, gdyż okoliczności tego wymagają. Słuchajcie, ostatnia liczba nagłówków mówiących o Xboxie, które widziałem, jest wręcz przytłaczająca i wyłania się z nich jeden wniosek. Pozwólcie, że przytoczę trzy nagłówki z ostatnich dni. Po pierwsze, Microsoft planuje kolejne masowe zwolnienia w dziale Xboxa. Mogą objąć całe studia. Drugi nagłówek. Jeden Xbox, by wszystkimi rządzić. Microsoft chce zintegrować nasze gry, także te ze Steama. I ostatni. Chcemy, żeby Windows był platformą gamingową numer jeden. Xbox zapowiedział przyszłość nie tylko dla swojej konsoli. Czytając te nagłówki, słuchając tych nagłówków, pewnie zastanawiacie się, co u licha dzieje się w Microsoftie. Otóż Xbox, jakiego znaliśmy do tej pory, przestaje istnieć. I to dosłownie. Wszystko wskazuje na to, że nie pojawi się już żadna nowa konsola Microsoftu w tradycyjnym rozumieniu, w tradycyjnym wydaniu. Żadna maszynka, która rywalizowałaby bezpośrednio chociażby z PlayStation. Pamiętacie może kilka miesięcy temu e, Xbox wypuścił takie swoje hasło reklamowe: wszystko jest Xboxem. Ludzie się trochę wtedy z tego śmiali, że co, no, moja lodówka jest Xboxem, no, mój tablet sprzed pięciu lat też jest Xboxem. E, Był, było to traktowane jako po prostu niefortunny zwrot reklamowy, z którego Microsoft się pewnie kiedyś wycofa, ale teraz wszystko nabiera sensu. Okazuje się, że Microsoft już wtedy dokładnie wiedział, jaki ma plan. Już wtedy, w ubiegłym roku, firma ta zdecydowała, że rezygnuje z rywalizacji z PlayStation. Niech chociażby dowodem będzie brak wypuszczenia na rynek konkurenta dla PlayStation pięć Pro. Zostawili po prostu Sony monopol w tym segmencie, segmencie droższych konsol stacjonarnych. A teraz mamy kolejny etap tej zmiany. Według najnowszych wieści Microsoft zrezygnował z produkcji swojej własnej konsolki przenośnej, swojego handhelda, mimo że wcześniej były takie plany, i zamiast tego wypuści właśnie to, co widzieliśmy ostatnio chociażby na moich poprzednich filmach na kanale, czyli handheld R O G Xbox Ally X, yy, tworzony we współpracy między Microsoftem a Asusem. Będzie to przenośny komputerek współpracujący z ekosystemem Xboxa, ale nie będzie to Xbox, nie będzie to oficjalne urządzenie Microsoftu. To jest wręcz zaskakujące, że odpuścili tak szybko rozwijający się segment rynku sprzętowego. Więc i w handheldach wywiesili białą flagę, w konsolach stacjonarnych rok temu wywiesili białą flagę. A najnowszy z tych trzech nagłówków, które wam wcześniej zacytowałem, mówi o masowych zwolnieniach właśnie w Microsoftie, idących w tysiące osób.
Dotyczy to również studiów podległych Microsoftowi. To oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, mniejsze inwestycje w gry ekskluzywne, czyli gry first party. Dostaniemy ich po prostu mniej. Znaczy, to już widać, już od dawna widzimy to odejście od gier ekskluzywnych, a bardziej postawienie na multiplatformowość, ale to prawdopodobnie też właśnie oznacza mniejszy nakład pracy na badania i rozwój i właśnie wdrażanie, wypuszczanie nowych konsol na rynek. Amerykański gigant odchudza cały swój pion odpowiedzialny właśnie za gry, ograniczając wydatki i utrzymanie do absolutnego minimum. Jedynie chcą utrzymać swój istniejący ekosystem, który teraz będą chcieli wypuścić, udostępnić na innych platformach zamiast jedynie na swojej własnej, której już nie mają de facto. Żadnych kosztownych, ryzykownych decyzji jak wypuszczanie konsoli next-genowej. Zamiast tego postawienie na Windowsa, na Game Passa i współpracę z partnerami, jak chociażby właśnie z Asusem w przypadku R O G Ally. I tak od dawna, już od lat mówi się o odejściu od ekskluzywności, o stopniowym wygaszaniu, kończeniu się wojen konsol. Ale czy chociażby rok temu ktokolwiek zgadłby, że Xbox, jak, jakiego znamy, jako konsola stacjonarna przestanie istnieć? No a wygląda na to, że właśnie to się dzieje na naszych oczach. Stracili swoją tożsamość mm, i stali się zamiast tego marką rozmytą, rozciągniętą jak masło z, z pewnego filmu między wiele różnych platform, zamiast skupiając się na swojej tożsamości, indywidualności i swoich grach. Microsoft i Xbox będzie teraz usługą, a nie produktem, który kupujemy i stawiamy sobie w salonie. Wszystko właśnie do tego zmierza. Jesteśmy teraz, słuchajcie, świadkami jednej z największych zmian w historii branży gier, która będzie miała długofalowe konsekwencje. Pytanie jeszcze brzmi, czy konkurenci Sony, Nintendo, czy oni kiedykolwiek pójdą śladami Microsoftu? Może kiedyś, no na razie się na to nie zapowiada, przynajmniej na teraz pozostaną jeszcze sobą. Jeśli kiedykolwiek wypuszczą jeszcze na rynek jakieś swoje urządzenie, co może się zdarzyć, to będzie to już prawdopodobnie po prostu mały komputer P C z Windowsem, który obsługuje po prostu nasze konto i naszą bibliotekę z Xboxa, plus jeszcze wszystkie inne biblioteki. Będzie to platforma multiplatformowa. A czy im się to opłaci? Czy ta zmiana będzie dla nich albo dla nas dobra? Ciężko na razie powiedzieć. Wiemy natomiast, że Microsoft przegrał poprzednią generację, przegrał obecną generację i wygląda na to, że już nie ma ochoty grać w tę samą grę, co gra Sony. Nie chce już grać i brnąć w przegraną sprawę. Zamiast tego tworzy swoje warunki, zmienia zasady i będzie grał na rynku według swoich nowych zasad, a więc oferując usługę multiplatformową. I nagle wszystko, co się dzieje, wszystkie te nagłówki nabierają sensu. Sensu nabiera nawet to hasło marketingowe, że wszystko jest Xboxem, dlatego że na to wygląda, że właśnie tak będzie. W pewnym sensie wszystko niedługo dla Microsoftu będzie Xboxem. Mnie ciekawi, co wy o tym sądzicie. Napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na temat tych zmian zachodzących w Xboxie. Zostawcie również polubienie pod filmem, jeśli wam się podobał, będę wdzięczny, a nawet subskrypcję, jeśli chcecie wrócić do moich przyszłych materiałów dotyczących właśnie tematyki gamingowej. Mówił do was Krzysztof i na razie.